Cześć, cześć! Przed Wami mega, giga, wielka księga. Czekajcie, zaraz Wam tutaj dam, o, do porównania, jak to właśnie wygląda. Dlatego mówię mega, wielka, giga. <laughs> Jest to wielka księga opowieści kryminalnych. Zbrodnie pozornie niemożliwe. Tu możecie zobaczyć, ilu autorów ją opisało. I książkę mam od wydawnictwa Familium. A jej premiera była 30 październik 2024. No, słuchajcie, nie spodziewałam się, że ta cała pozycja zrobi na mnie naprawdę tak wielkie wrażenie. Po pierwsze, jest naprawdę duża, wielkości prawie bloku rysunkowego, tylko bardziej zbliżona do kwadratu. Ma sztywną okładkę średniej wielkości druk, a zawiera w sobie wejście do tematu takich niemożliwych zbrodni, opisanie ich pod psychologicznym kątem i wytłumaczenie, kto pierwszy wpadł na pomysł napisania ich. Znajdują się tu takie nazwiska jak Agatha Christie, Stephen King, Edgar Allan Poe oraz inni, o których pojęcia nie miałam, że w ogóle istnieli. <laughs> Jak wiadomo, nie ma takiego czytelnika na świecie, co by wszystkich znał i wszystkie książki ludzi przeczytał. I akurat tych opowiadań powiem Wam, że nie znałam, więc no mogłam sobie pozwolić na takie prawdziwe wyobrażenia właśnie o tych opowieściach. Wiecie, znając przedział czasowy powstałych dzieł, muszę stwierdzić, że ich przyswajalność była na różnym poziomie. Jedne zaczynały się w wolnym rytmie i potrzeba było czasu na mocne wciągnięcie, jednak po czasie ono nachodziło i wtedy po prostu trudno się było od nich oderwać. Drugie rozgrywały się niczym ukazanie błyskawicy, no wywierały na nas presję czytania, by jak najszybciej zaspokoić swoją ciekawość, po czym zwalniały, by na koniec ponownie przyspieszyć. Mają też w sobie taką ciekawość, bo są też takie, których wyjątkowość już czuło się tutaj na samym początku czytania i tak do końca pozostawało. No niemniej jednak były mocno zastanawiające i gdyby nie drobne podpowiedzi lub ich braki, mogłyby nawet kogoś przestraszyć. <laughs> Wiecie, jak komunikat z początku mówi, by nie czytać jej wieczorami, tak i ja się pod tym tekstem podpisuję. Zwłaszcza dlatego, że postaciom nie można było ufać. No, bywało różnie, że wiele rzeczy zatajali albo opowiadali w sposób wybraniający własną osobowość. Niby oczekiwali pomocy, czasami lawirowali na granicy snu i jawy, ale i tak doprowadzali do wiadomości tylko takich, które no, zwyczajnie były im wygodne. Czasami tylko nie spodziewali się, że wynajęta osoba, pomimo braku zezwolenia, i tak musiała wszystko sprawdzić po swojemu. Podobał mi się tutaj wątek iluzji. No, ktoś ustawił wszystko tak, żeby tylko jedna rzecz w pokoju rzucała cień. No i normalnie każdy dałby się na to nabrać, gdyby nie odkrycie tego sekretu przez pewną postać. Wiecie, wiele razy bowiem oglądając coś w telewizji, dziwimy się, jak to jest możliwe. Czy faktycznie można podpisać pakt z diabłem, że rzeczy niemożliwe stają się możliwe, które widzimy i trudno wytłumaczyć je. I wiecie, na progu wyjaśnieniowego zdarzenia wychodzi na to, że wszystko można wyjaśnić, wszystko. Tylko zależy, pod jakim kątem się na to spogląda i czego sprawa dotyczy.
Przygotujcie się zatem na rzeczy niemożliwe i możliwe, na udowadnianie swoich racji i eliminowanie nieprawdziwych, widzianych wydarzeń. To wszystko jest okraszone dawniejszą stylizacją, jednak bardzo wyjątkową, jak na tamten czas. Każdy autor ma swoje unikatowe pióro, ale najpiękniejsze i najbardziej wyniosłe. Powiedziałabym, że jest ich tutaj kilka, gdzie no daje się czuć, że od początku to jest to, co do nas przemawia, a innym razem, że a skąd się to w ogóle wzięło i jak ja mam to zrozumieć. Więc wiecie, każdy styl jest naprawdę inny. Wyróżnia ich tak naprawdę wszystko, sposób poprowadzenia fabuły i wielka kreatywność myślowa. Postacie w większości są inteligentne, jednak posiadają inne wykształcenie, skupiają swoją uwagę na rzeczach im bliskich rozwiązania, a nie możliwych do odkrycia. I to było fantastycznie podkreślone, gdzie taka charakterność każdego z bohaterów była i wiedzieliśmy, że jak on się pojawił, to to był po prostu ten, a nie inna postać. Dlatego zawsze się mówi, że inne wychowanie to też inne postępowanie. Wiecie, perspektywa każdego człowieka jest jak zerkanie przez okno. Wiecie, niby każdy patrzy przez to samo, ale mogą widzieć zupełnie coś innego. Także słuchajcie, książka jest dla każdego konesera dobrego kryminału, którym się wydaje, że on już wszystko w swoim życiu przeczytał. No, wydaje mi się, że jednak nie wszystko przeczytał, bo jeszcze istnieje właśnie ta wielka księga niepokoju, zamkniętego pokoju i niewytłumaczonych historii. Ale wiecie, że gdy się skupicie, to coś możecie tutaj skumać, wytłumaczyć sobie na swoje myślowe pojęcie i czasami bywa tak, że jedną opowieść przeczyta 10 osób i każdy zrozumie ją w innym momencie, w inny sposób, będzie widział inne przesłanie i inaczej po prostu na nią spojrzy, więc ktoś powie, u, to było straszne, a ktoś drugi, nie, no to było śmieszne, a ktoś inny, Boże, to było okropne. Więc wiecie, ile ludzi, tyle opisów. Niemniej jednak warto ją poznać, bo jest po prostu wyjątkowa. Innego określenia tutaj nie widzę. Także trzymajcie się ciepło, pięknego poniedziałku, niech u Was przynajmniej świeci słoneczko. I zbierajcie stokrotki! One są niesamowite, żeby wyleczyć was pęcherz moczowy, wspierać odporność, po prostu ułagodzić żołądek, usprawnić jelita i wszystko, co jest najlepsze. A widziałam, że są. Zbierajcie sami, bo naprawdę warto. A tym bardziej herbatka przy takich zbrodniach niemożliwych. Coś cudownego. <laughs> Jedno w drugim Was uleczy. Także trzymajcie się ciepło. Pa, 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 pa.